Doktor nauk medycznych Anna Michalak-Stoma otrzymała grant Miniatura z Narodowego Centrum Nauki na badania tryptofanu jako substancji uwrażliwiającej komórki czerniaka na działanie terapii celowanej.
Temat czerniaka jest dla mnie nowym zagadnieniem, bo dotychczas zajmowałam się głównie badaniami markerów immunologicznych i epigenetycznych w łuszczycy. Aczkolwiek w swojej pracy klinicznej mam duży kontakt z pacjentami z czerniakiem, ponieważ zajmuję się badaniami wideodermoskopowymi i mapowaniem znamion u pacjentów z wywiadem czerniaka, a czerniak jest nowotworem wywodzącym się z komórek barwnikowych, z melanocytów, niestety częstym nowotworem w Polsce i także z dużą śmiertelnością, jeśli chodzi o postacie zaawansowane. Stąd potrzeba i wczesnej diagnostyki, ale także badań dotyczących nowych terapii w czerniaku. Obecnie wiadomo, że określone podtypy czerniaku są związane ze specyficznymi mutacjami. Warto podkreślić, że mutacje BRAF występują w większości łagodnych zmian barwnikowych, które jednak w rzadkich przypadkach ulegają zezłośliwieniu. To wskazuje na to, że w procesie rozwoju czerniaka zaangażowane są również inne mechanizmy, które wymagają dalszego poznania. Poznanie roli mutacji BRAF w patogenezie czerniaka miało silny wpływ na rozwój badań nad lekami ukierunkowanymi molekularnie. Inspiracją do podjęcia projektu w ramach miniatury były wcześniejsze badania wskazujące na potencjał metabolitów tryptofanu jako substancji uwrażliwiających na działanie inhibitorów BRAF. Tryptofan jest jednym z aminokwasów niezbędnych do prawidłowego funkcjonowania organizmu człowieka. W wyniku przemian zachodzących w organizmie tryptofan jest metabolizowany do wielu pochodnych, które mogą wywierać wpływ na procesy prawidłowe i chorobowe. Jak wykazały wcześniejsze badania prowadzone przez koleżankę zespołu, panią dr Katarzynę Walczak, część metabolitów tryptofanu, kynurenina i kwas kynureninowy, hamowały proliferację komórek czerniaka in vitro i powodowały zwiększenie poziomu białka P21 w komórkach czerniaka, a jak wykazano, poziom tego białka jest bezpośrednio związany z wrażliwością komórek czerniaka na terapie celowane oparte na zastosowaniu inhibitorów BRAF. Celem badania w projekcie miniatury jest określenie potencjału tryptofanu oraz jego wybranych metabolitów, które nie były dotychczas badane, jako substancji uwrażliwiających na działanie terapii celowanej z wykorzystaniem inhibitorów BRAF poprzez określenie wpływu badanych substancji na proliferację komórek czerniaka in vitro oraz określanie wpływu na wybrane białka regulatorowe cyklu komórkowego. Wsparciem w przygotowaniu projektu była dla mnie pani profesor Dorota Krasowska, kierownik Katedry i Kliniki Dermatologii, Wenerologii i Dermatologii Dziecięcej oraz koleżanka pracująca w pracowni immunologii chorób skóry, pani doktor Katarzyna Walczak. Badania stanowią ważny krok w poznaniu przyczyn powstawania choroby, a uzyskane w ramach projektu wyniki mogą przyczynić do poszukiwania się nowych dróg terapii choroby. Mogą również wpływać na wprowadzenie nowych metod terapeutycznych dla grup pacjentów z czerniakiem opornym na standardowe terapie przeciwnowotworowe. Mogą spowodować zmniejszenie dawki leków standardowo stosowanych, a tym samym także zmniejszenie ich działań niepożądanych. Obecnie wiele badań jest prowadzonych dotyczących czerniaka, co wynika niestety właśnie z tej dynamiki zachorowań na czerniaka też u młodych osób. To wiąże się z czynnikami ryzyka, ponieważ tutaj tym takim podstawowym czynnikiem ryzyka jest promieniowanie słoneczne, ale też promieniowanie występujące w solariach, a pokolenie teraz 40-50-latków to są osoby, które korzystały z tego solarium, będąc osobami młodszymi. I w związku z tym obserwujemy niestety te zachorowania też w takiej młodszej populacji. W związku z tym jest potrzeba, żeby rozszerzać badania, żeby wpłynąć tutaj na mniejszą śmiertelność tych osób.